Hi guys, to znowu ja. Um, I dzisiaj nastał ten niesamowity moment, ten długo wyczekiwany dzień, kiedy zapraszam Was na film o notatkach. Uuu! E, to jest dzisiaj, tak, przyszedł mi trójnóg mm, i jestem gotowa, w stanie i e, ready, żeby to zrobić. Mm, zatem zapraszam Was dziś na film o notatkach. Okej, to ja podzielę ten film na dwie części, w sensie wejdzie cały, ale będą takie dwie części składowe do niego. Najpierw Wam opowiem o tym, jak robię notatki, a potem to pokażę. Więc będzie taka część teoretyczna i część praktyczna. E, mam nadzieję, że Wam się spodoba. <laughs> I chciałabym jedną rzecz zaznaczyć, bo ja tak w sumie reklamowałam ten film, mówiłam czekajcie, czekajcie, będzie warto, będzie super. I tak się w sumie zastanawiam, czy przypadkiem tego nie przereklamowałam, bo to naprawdę nie jest nic niesamowitego i nie jestem jedyną osobą na świecie, która robi tak notatki. Um, no, ale <laughs> nie, mam nadzieję, że Wam się spodoba, bo, <laughs> bo, bo jest to trochę exciting według mnie. Mm, no i może Was zainspiruje. Okej, okay. To here goes. Okej, to zacznijmy od tego, jak robię notatki. Uwaga, to większość osób w szkole pisze w zeszytach, prawda? Zeszyt, długopis, piszemy. Ja postanowiłam przenieść się na bardziej digital note-taking um, i zaraz powiem, dzięki komu się do tego zainspirowałam, ale to za chwilę. Um, I basically ja robię notatki na iPadzie. Jest to taki zwykły iPad. On jest w sumie wielkości zeszytu. Nie wiem, czy go widać. I robię notatki na takim zwykłym iPadzie. Yy, oczywiście nie da się robić szybkich notatek pisząc na klawiaturze jakby iPadowej, yy, więc również potrzebny mi był do tego długopis. Mm, oczywiście niezwykły, <laughs> tylko taki specjalny, który podpina się Bluetoothem pod właśnie tego iPada. Mm, I to się nazywa Apple Pencil po prostu. Um, I w, do tego jeszcze potrzebny mi był program, w którym można robić takie notatki, który właśnie ma różne funkcje długopisów, highlighterów, zaznaczaczy i w ogóle, ale to Wam pokażę w tej części e, praktycznej. I basically tak wygląda Moje <laughs> robienie notatek, że ja idę do szkoły właśnie tylko z tym iPadem, nie biorę żadnych książek, nie biorę żadnych zeszytów i mam tego iPada. I tam mam właśnie wszystkie zeszyty, y, które sama stworzyłam, oraz mam wszystkie książki w P D F-ie, które ściągnęłam z internetu, y, więc y, tak naprawdę to jest jedyne, co biorę do szkoły, jeżeli chodzi właśnie o, o uczenie się, bo oczywiście biorę tam, nie wiem, jedzenie, picie i tak dalej. Mm, I tak, mm, to są właśnie te takie części składowe, których potrzeba do tych moich notatek. I teraz chciałam Wam powiedzieć właśnie, jak wyglądała moja podróż trochę w kierunku tym, bo ja w-, zaczęłam używać tego tak naprawdę w marcu, dokładnie jedenastego marca, wtedy kiedy był ten cały lockdown, kiedy byliśmy ostatni dzień w szkole. To był mój pierwszy dzień z tym <laughs> iPadem w szkole i e, trochę mi się przykro <laughs> zrobiło wtedy, że zostajemy w domu, bo chciałam sobie trochę ponotować w szkole, co nie? No ale trudno. I ja to tak naprawdę właśnie kupiłam w połowie marca, czyli całą pierwszą klasę I B, w sensie drugą liceum, pierwszą I B notowałam w zeszycie. A przeniosłam się na to, ponieważ e, moja koleżanka, e, z którą siedzę w ławce, Julia Łaskawiec, która wejdzie za kilka dni też na ten kanał, będzie opowiadała o różnych rzeczach, e, ona e, pierwszego dnia drugiej klasy liceum, pierwszej klasy I B przyszła, to była lekcja biologii, ona przyszła i wszyscy wyciągają zeszyty i tak dalej, a ona wyciągnęła takiego iPada. A ja tak patrzę i się zastanawiam, co to jest? Co ona będzie z tym robić? I ona zaczęła w tym pisać, właśnie w tym programie, tym, tym pencilem. I ja pomyślałam, Jezu, ale fajne. No. Potem właśnie w ciągu roku coraz więcej osób w sumie miało coś takiego, kupowało sobie. Ym, wiem, że na święta sporo osób zamówiło sobie tam u rodziców. Yy, I na święta, tuż jakby po, po przerwie świątecznej sporo osób też przyszło z takimi iPadami i pencilami do szkoły. I ja pomyślałam, że to jest świetna sprawa. I się do tego przekonałam, ponieważ ja mam taką sporą tendencję do wylewania rzeczy <laughs> w torbie. Pamiętam, że w, no, że w pierwszej klasie gimnazjum wylałam sok w torbie na podręcznik z matematyki, a to były te takie podręczniki, co nam szkoła dawała i potem musieliśmy na koniec roku je oddać. I ja zalałam cały ten podręcznik i musiałam nowy, nowy kupić, a w związku z tym, że zalałam ten podręcznik, to też zalałam inne rzeczy i wszystkie zeszyty i w ogóle. I to się zdarzało wiele razy w moim życiu, że miałam zalewane zeszyty po prostu. I wiecie, te takie, jak się zaleje zeszyt, to tam jak jest dużo kolorków, to one się wszystkie tak rozmazują i nic nie widać.
I, e, I to była pierwsza rzecz, o której ja pomyślałam. Tak, wiem, że jak mi się wyleje na iPada, to tym bardziej iPad się zepsuje, ale jakby jak mam tego iPada, to bardziej uważam na to, że, żeby mi się nie wylało. Więc to w sumie pomaga. E, po drugie, em, chodzi o to, że te notatki będą dostępne wszędzie. W sensie, bo je, robiąc je na tym iPadzie, one mają, w sensie muszą mieć jakiś backup, żeby się nie, na przykład, no nie wiem, zepsuje się iPad i co? I tracę wszystkie notatki? Nie, nie, nie. Więc muszą mieć jakiś backup. Ja mam backup na, na um, iCloudzie i mam backup jeszcze na e, OneDrive'ie, żeby e, mi się na, na pewno nic nie zgubiło. Więc e, i, i przez to na przykład, nie wiem, nie mam przy sobie iPada, ale mam komputer, to mogę otworzyć komputer i wejść na OneDrive'a czy tam na iClouda i zobaczyć te notatki, co nie? Więc um, one są dostępne tak naprawdę wszędzie, a z zeszytem bym tak nie mogła zrobić. Po trzecie, po trzecie y, ciężar gra duże znaczenie, bo ja pamiętam, że w pierwszej klasie y, I B, czyli w tej drugiej liceum, miałam coś takiego, że ja nosiłam bardzo dużo rzeczy ze sobą, bo y, musiałam oczywiście nosić wszystkie zeszyty, nosiłam niektóre książki, te, które Wam pokazywałam chyba w pierwszym moim filmie ever, te takie grube, mm, i nosiłam jeszcze komputer, bo y, wtedy zaczynaliśmy na przykład robić internala z psychologii, musieliśmy pisać na komputerze dużo rzeczy z biologii, no ogólnie często nosiłam komputer, a komputer też jest ciężki. Um, I ja naprawdę miałam strasznie ciężką torbę, do tego stopnia, że ja przestałam nosić jedzenie do szkoły. Nosiłam tylko wodę i tak naprawdę nie jadłam dużo w ciągu dnia szkolnego, bo ja po prostu miałam tyle rzeczy w tej torbie, że ja nie byłam w stanie sobie wziąć już więcej jedzenia. Um, I ja wtedy uznałam, że nie, ja mam dość, ja chcę iPada. Um, i, i e, no. I uznałam, w sensie to miał być, to był prezent na moje urodziny tak naprawdę. Ja miałam urodziny w kwietniu, ale już w marcu sobie to kupiłam, bo uznałam, że zrobię sobie wcześniejszy prezent, bo im szybciej, tym lepiej. I teraz jak to mam, to noszę tylko to do szkoły, nie muszę nosić tych dziesięciu podręczników, zeszytów, rzeczy, tylko noszę to. I to uratowało mi wszystko, bo naprawdę mam teraz lekką torbę i jestem w stanie wziąć jedzenie ze, ze sobą. I jem, <laughs> mogę jeść. Ym, więc to, jest, to, to są te takie główne plusy tego właśnie digital note taking, o jakich teraz mogę pomyśleć. I ogólnie z mojej klasy właśnie bardzo sporo osób teraz ma e, takiego iPada i taki pencil. Ostatnio byłam na biologii mm, i my w grupie biologicznej H L mamy osiemnaście osób i ostatnio dobieraliśmy się w grupy trzyosobowe, bo robiliśmy jakieś zadania grupowo. E, I pamiętam, że właśnie zauważyłam taką śmieszną rzecz, że dwanaście osób z osiemnastu notuje na iPadzie, czyli dwie trzecie grupy biologicznej nie notują e, normalnie w zeszycie, tylko na, na iPadzie. I właśnie tak się śmiesznie złożyło w tych grupach, że na każdą grupę dwie osoby miały iPada, a jedna osoba miała tylko zeszyt. I śmiesznie bardzo to wyglądało, bo zawsze się myśli, że, że większość osób notuje normalnie. A tutaj na I B, proszę uprzejmie, nie, nie do końca. Ym, no. I chyba teraz możemy przejść do tej części pokazowej. <laughs> Nie wiem, dziwnie to brzmi, ale do części, e, gdzie Wam pokażę, jak to się odbywa, jak to działa i w ogóle wszystko. Także um, chyba zmienimy trochę kadr, ale to mam nadzieję, że nie będzie problem. I do zobaczenia za chwilę. Okej, to jesteśmy. E, Tutaj jest właśnie mój iPad. Jak widzicie, to jest jedyne, co wyciągam na stół, kiedy wchodzę do klasy, bo tak naprawdę nie potrzebuję nic innego. Tu mam wszystko. Otwieram. On się sam zapala przez tą podkładkę i tu jest miejsce na pencila, tu jest no, cały iPad, to jest mój kiciuś, jak widzicie. No i wchodzimy, to jest tak naprawdę zwykły iPad, to nie, nie potrzeba niczego specjalnego, tylko działa tak super jako zeszyt, tylko dlatego, że dokupuje się do niego pencila. To jest aplikacja, której będziemy używać, o której jeszcze zaraz opowiem. Ona się nazywa GoodNotes. No i otwieramy ją sobie. Tu są wszystkie foldery, jak widzicie. Wszystkie foldery, które mają, które są pogrupowane przedmiotami. Biologia, chemia, angielski, matematyka, polski, psychologia, T O K. I wejdziemy sobie na przykład do biologii. Tu mam tematami pogrupowane biotechnologia, ekologia, ewolucja, genetyka i Human Physiology. Tu mam jeszcze książki i próbny paper one. Mm, więc jak widzicie, to mam wszystko takie ładnie poukładane. Wchodzimy na przykład do biotechnologii. W biotechnologii mam e, wszystkie slajdy, które pani nam wysyłała, w sensie prezentacje, wszystkie kserówki, e, no i również zeszyt. Zeszyt wygląda następująco. E, mamy taką ładną okładeczkę, jak widzicie. I zjeżdżamy na dół i mamy po prostu notatki. To są notatki moje ręczne. E, ja je sama zrobiłam e, ręcznie. E, macie tutaj też dużo zdjęć. Właśnie fajne w tym, e, w takim właśnie notowaniu em, iPadowym jest to, że można sobie wklejać zdjęcia i na przykład nie trzeba wszystkich schematów rysować, tylko można po prostu przekleić zdjęcie, tak jak na przykład tutaj widzicie, to są, to jest o klonowaniu i ja no, m-, miałabym rysować tą, e, te, te, te wszystkie owieczki i te wszystkie, em, e, procesy, no to, to chyba bym umarła, więc po prostu sobie przekleiłam zdjęcie. To jest zdjęcie. E, no i widzicie, to są notate-, notateczki.
Um, można właśnie sobie jakieś takie zdobienia robić, żeby, żeby było ładniej. I tak to wygląda. No. I e, zaraz Wam pokażę, jak się tworzy właśnie coś takiego. O, tu macie o, o biotechnologii wszystko. I teraz wyjdźmy z tego i stworzymy nową em, notatkę, jakąś taką. I teraz wyciągam pencila i możemy sobie stworzyć jakiś tytuł, na przykład y, film na... Okej. I to jest takie dosyć małe, co nie? Więc można wziąć coś, co się nazywa lasso, zakręcić to i teraz możemy to powiększać, pomniejszać, kręcić tym yy, i właśnie przesuwać. Na przykład, że nie chcecie, żeby było tu, chcecie, żeby było tu, albo tu, albo tu, co nie, to sobie przesuwacie i po prostu naciskacie i to już tu jest. Ale to jest takie trochę smutne, że wiecie, jeden kolor, więc zrobimy sobie jakiś taki fajny akcent i przeciągniemy przez środek czarnym. O, i teraz to wygląda ciekawiej. No i to można teraz też pomniejszyć, właśnie powiększyć. Można też pojedyncze, tylko to, to na przykład chcecie, żeby było bardzo małe. O, i chcecie, żeby było bliżej i to, żeby było bliżej. O, i macie. Na przykład taki tytuł, nie wiem, nowej lekcji. No załóżmy, co nie? I tutaj właśnie macie do pisania. Tu obok macie gumkę. Gumki są różne rodzaje i gumką się po prostu zmazuje. Ale jednak uznaliście, że wolicie, żeby to jednak wróciło. Chcecie to, to możecie sobie kliknąć tutaj. Oj, nie widzicie przez y, światło. O. Y, możecie kliknąć sobie tutaj tą strzałkę i to się pojawia. Y, tu jest zakreślacz. Mm, zakreślaczem zakreślamy <laughs> różne rzeczy, albo nie wiem, kolorujemy sobie, co nie? Mm, fajne jest to, że on się tak nakłada na siebie, jak prawdziwy zakreślacz, że jak zrobicie linię y, i potem jeszcze raz, ale do połowy, to to widać bardziej i bardziej i bardziej i bardziej i bardziej i bardziej. Wiecie, o co chodzi? I zakreślacz ma coś takiego fajnego, że napiszecie sobie bla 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 i to chcecie zakreślić, na przykład innym kolorem czerwonym, to normalnie człowiek zakreśla tak trochę nierówno, co nie? A on to poprawia na straight line. I to jest fajne. Um, Tu mamy fajną opcję, która, którą są kształty. Na matematyce to się bardzo przydaje, jak na przykład chcecie narysować trójkąt i ten trójkąt jest taki trochę brzydki, co nie, to on Wam poprawia. Chcecie narysować kółko i to kółko jest takie trochę brzydkie, on Wam poprawia. Chcecie narysować kwadrat i on jest taki trochę brzydki, to on Wam poprawia. Na przykład można właśnie bryły robić fajnie w ten sposób, bo nie wiem, czy wiecie, mi zawsze na matmie bryły nie wychodziły, były brzydkie, a tu to ładnie wychodzi. W sensie, no teraz zrobiłam tak trochę na odwal się, ale fajnie to wygląda i fajnie działa. Ym, więc to były kształty. No to lasso Wam pokazałam, że sobie można przenosić rzeczy. Yy, mogę to też na przykład yy, yy, skopiować i wkleić jeszcze raz. I mam dwa. Tu są zdjęcia, że jeżeli na przykład piszecie coś z biologii, czy cokolwiek, z czegokolwiek i potrzebujecie zdjęcia na przykład jakiegoś schematu, na przykład, nie wiem, z geografii, jak wyglądają jakieś tam skały, nie wiem, nieważne. To sobie po prostu zapisujecie zdjęcie, na przykład z internetu i wklejacie. Tu macie słodkiego kiciusia. Mm, I tego kiciusia też można właśnie go powiększać, pomniejszać. Można też przyciąć, żeby był sam kiciuś. O. I y, tu są zdjęcia, że jeżeli na przykład robicie, pani z biologii wam pokazuje slajd yy, i nie, nie wiecie, że nie zdążycie go przepisać, na przykład, bo u nas pani bardzo szybko przeklikuje slajdy i, i zawsze, zazwyczaj nie ma czasu go przepisać, to można właśnie sobie zrobić zdjęcie. O, zrobić zdjęcie i, i to się potem wkleja. O, zróbmy zdjęcie, use photo i to się wkleja i macie wklejone. Tu macie krzyżyk, możecie to usunąć. No i tu jest, i tu jest tekst, że piszecie sobie, na przykład zmienimy sobie trochę mniejsze, Maja, i możecie, możecie zmienić czcionkę. Jest bardzo dużo czcionek. Możecie zmienić kolor. O. No i tu też możecie, wiecie, potem sobie poruszać tym. Możecie sobie zakreślić na przykład, że o, hopa. No i basically to tak wygląda. Z toku Wam pokażę. Mm. Ostatnio pisaliśmy właśnie o talk essayu, co nie? Mm. I, I sobie pisaliśmy różne punkty do różnych rzeczy. No i to po prostu wygląda tak, że się bierze ten, ten pencil. O, i się pisze, że na przykład O, i napisaliście coś takiego. Fajne jest też to, że w momencie, w którym właśnie, nie wiem, piszecie o biotechnologii yy, i chcecie yy, bardzo i, i potrzebujecie na przykład właśnie tego obrazka, o tego, yy, to możecie sobie wyciągnąć pasek stąd i wyciągnąć jakby internet yy, i właśnie wyszukać ten obrazek i po prostu go przenieść i on schować sobie to. I teraz możecie nim operować tutaj do woli, też sobie nim kręcić. Właśnie to jest dokładnie ten, który ja wzięłam i tak to zrobiłam. I możecie sobie tutaj też włożyć na przykład Messengera. O, i yy, prze, przerzucać nimi do woli. I to bardzo pomaga w, w pracy, na przykład właśnie z tymi obrazkami i tak dalej. Albo na przykład, nie wiem, piszecie o czymś i potrzebujecie informacji, szybko sobie wyciągacie y, internet i możecie wyszukać y, y, to, to właśnie, czego potrzebujecie. Mm. I na przykład właśnie y, ja sobie robiłam jakieś tutaj różne pomysły na napisanie nagłówków. Y, o, to mój brat narysował mojego kota. Mm, ale ogólnie jakby to jest spoko sprawa, jeżeli chodzi o to, jeżeli, na przykład jeżeli ktoś lubi takie schludne notatki, y, to ja, ja, ja bardzo lubię mm, i, i właśnie po to mi się to przydaje. Mm, no i to wszystko jest takie uporządkowane dzięki temu i o wiele łatwiej to ogarnąć można. O, pokażę Wam jeszcze coś fajnego. Na przykład, nie wiem, potrzebujecie w swoich notatkach bardzo informacji o tym. To, to jest mega ważne. To jest zajebiście ważne, więc po prostu zaznaczacie sobie to tym lasem. Klikacie, jest napisane take screenshot, robicie screenshot, kopiujecie i w, wklikujecie na przykład tu. Po prostu wstrzymujecie i jest paste i możecie sobie, wiecie, oprócz waszych notatek możecie też sobie zrobić wycinek z, z podręcznika, który jest jakiś mega ważny, którego wam się nie chce przepisywać, ale to jest ważne i chcecie mieć to w notatkach. To na przykład właśnie możecie zrobić coś takiego i to jest po prostu screenshot z książki na przykład. Co nie? Tak samo w książce możecie sobie um, zaznaczyć, bo na przykład to jest mega ważne. O, że to, to sobie zaznaczacie i to sobie zaznaczacie, a to jest trochę mniej ważne, więc to innym kolorem. O, na przykład. Albo to jest in-, inna informacja i to jest jeszcze inna informacja i to sobie innym kolorem też zaznaczacie. To jest mega przydatne, bo, bo jakby jeżeli macie książkę taką na żywo, to, to pewnie nie chcecie zaznaczać takimi kolorowymi, bo potem ją sprzedacie jeszcze. A tutaj to jest P D F, więc nie musicie jej potem sprzedawać, więc możecie sobie zaznaczyć. Okej, no to z tej takiej właśnie praktycznej części to chyba będzie tyle, bo nie wiem, czy jest coś jeszcze, co Wam powinnam pokazać. Um, ale no, i teraz e, Wam mogę opowiedzieć jeszcze trochę o tej aplikacji. E, to znaczy informacji na jej temat możecie na pewno znaleźć dużo na YouTubie, jak ludzie pokazują wszystkie jej, um, wszystkie jej możliwości. Ja pewnie tego nie zrobię, bo ja nie znam wszystkich jej możliwości, ja tylko znam te do notatek szkolnych, um, ale to tego akurat nie brakuje na YouTubie na pewno. Na polskim może, na angielskim na pewno nie. Um, ona jest płatna, ta aplikacja kosztuje um, trzydzieści siedem złotych, trzydzieści osiem, coś takiego, ale ona jest na zawsze, więc według mnie to nie jest jakaś bardzo zła cena, jeżeli chodzi o, o notowanie um, i edukację, bo jednak edukacja nie zatrzymuje się tylko na trzech latach, czy tam czterech latach liceum. Ja tego na pewno będę używać jeszcze na studiach. Um, I teraz może jeżeli chodzi o ten sprzęt, który ja mam, e, to właśnie powiem Wam, jak to wygląda. To nie jest jakieś chyba super mega drogie. Ja mam akurat tego najtańszego iPada, który jest dostępny. Ten najtańszy, najtańszy to jest ten, co wyszedł w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Ten za tysiąc siedemset złotych chyba. W sensie nie wszyscy mają tysiąc siedemset złotych, żeby tak o sobie wydać i ja to rozumiem, bo ja też nie bardzo miałam. To był prezent na urodziny, na który składało się sporo osób z mojej rodziny. Ale to jest najtańszy, ten iPad, który się da i to działa i jest super. Wiem, że można też to, pod... bo chodzi o to, że ten Pencil nie łączy się ze wszystkimi iPadami. Jeżeli ktoś z Was ma na przykład iPada w domu już i wejdzie na stronę Apple i wejdzie właśnie w, w, w ten produkt, którym jest Pencil, to tam będzie wypisane, z którymi iPadami się to łączy. Jeżeli na przykład ktoś z Was chce się przenieść na coś takiego i ma już w domu iPada, a tylko nie ma Pencila, to może iść sprawdzić, czy ten Pencil się połączy z Waszą generacją iPada. I jeżeli tak, to możecie kupić tylko Pencila i, i już jesteście all set. Yy, więc yy, to, taki jest plus. Yy, Pencil kosztuje około czterysta sześćdziesiąt złotych, coś takiego. Ale na pewno można znaleźć taniej, jeżeli nie kupuje się przez y, stronę Apple. Ja na przykład nie kupowałam i, i, i wyszło mi trochę taniej. Wiem, że sporo osób na przykład używa y, iPada Air, bo on jakby wielkościowo jest ten taki sam jak mój, tylko ma cieńsze te, te białe boczki, więc jakby wydaje się, że, że ten ekran jest większy, no bo trochę, trochę jakby jest wyższy, jakby jeżeli go położycie właśnie tak horyzontalnie jak ja.
Ale wielkościowo, jeżeli chodzi o ramę, to jest taki sam. Jest trochę droższy, ale jest też lżejszy i ma więcej pamięci. Ja, kup-, ja mam trzydzieści dwa giga pamięci, ale według mnie to zupełnie wystarczy. No. I to chyba w sumie tyle, jeżeli chodzi właśnie o, o, o te wszystkie specyfikacje. Mm, no fajnie mieć taki, e, taki case z miejscem na pencil, bo, bo wtedy Wam się nie zgubi. E, tylko że ja mam taki minus, że jeżeli już mam ten cover, w sensie ten case tym miejscem na pencil, no to muszę już pisać na nim właśnie tak horyzontalnie, a nie tak podłużnie, bo jestem leworęczna i z, z lewej strony jest to miejsce na pencila i to mi się po prostu wbija w, w, w rękę. Ale w sumie wygodnie się pisze tak z tą taką podkładką, więc, więc spoko. No i tak. No, o, o takim pisaniu właśnie, o, o tych notatkach też jest bardzo dużo, dużo filmów na zagranicznym YouTubie, na polskim chyba możliwe, że też trochę, ale nie jestem pewna. I teraz mogę Wam jeszcze powiedzieć, dlaczego to się bardzo przydaje na I B, bo mimo wszystko ten kanał się skupia na I B, więc muszę trochę też o tym powiedzieć. E, przede wszystkim dlatego, że my dostajemy bardzo dużo kserówek, em, dużo P D F-ów musimy czytać, e, dużo jakichś takich właśnie publikacji, em, i żeby to wszystko drukować i to potem pomieścić i nie pogubić, to by zajęło bardzo dużo czasu, dużo pieniędzy na drukowanie i, i to by się łatwo mogło pogubić. A w momencie, w którym ja używam takiego iPada, to po prostu albo ściągam tego P D F-a, albo robię skan, em, tej kserówki i to wszystko jest tam na miejscu w, w, ty, w tej aplikacji, w tych GoodNotes. E, mogę to sobie posortować, pogrupować. Mm, i sporo jest też pracy w domu, jeżeli chodzi o wykonywanie notatek, e, na I B, mm, bo na przykład właśnie na lekcji, e, nauczyciel tłumaczy sporo ze slajdów i w ogóle, ale żeby to mieć w notatkach, to sporo trzeba jednak w domu napisać. Yy, I to się też właśnie przydaje, że po prostu otwieram sobie podręcznik, ten w P D F-ie i na przykład robię te screenshoty niektórych rzeczy, trochę sobie coś tam dopisuję, ale to nie zajmuje aż tyle czasu. Mm, przynajmniej, e, tak mi się wydaje, bo ja tak miałam. Mm, I w ogóle właśnie na I B te książki są strasznie ciężkie. Mm, to, co Wam pokazywałam, bo one są ogromne, więc, e, to, to bardzo pomaga. I, i to są właśnie te główne plusy i, i powody, dla których ja się na to przeniosłam. Jeżeli ktoś zamierza wyby-, wybierać się na I B i zastanawia się, co, co by tu zrobić, to ja bardzo polecam taki, taki sposób notowania. Mm, No i mówię, to jest inwestycja mimo wszystko nie tylko na liceum, tylko też na, na przyszłe lata, bo ja na pewno będę używać tego na studiach. I w sumie jak już się raz na to przeniosłam, to nie mam zamiaru się przenosić z powrotem na papier, więc, e, więc tak. No i polecam ogólnie, bardzo polecam i oczywiście jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego, to możecie do mnie napisać, co nie, bo, bo jest szansa, że o, o czymś nie powiedziałam, coś pominęłam, yy, ale naturalnie jeżeli po prostu coś, coś chcielibyście się jeszcze dowiedzieć, to, to piszcie śmiało, ja zawsze odpowiadam. No i dziękuję w sumie za oglądanie dziś. Mam nadzieję, że ten film się spodobał, bo bardzo go reklamowałam. Nie wiem, czy sprostał waszym oczekiwaniom, ale mam nadzieję, że tak. I dziękuję bardzo za, za posłuchanie mnie. Bardzo Was kocham i dziękuję, że jesteście ze mną i bardzo miło mi się do Was mówi co, co kilka dni i wstawia dla Was filmy. I tak, mam nadzieję, że zobaczymy się niedługo. Ja będę cały czas wstawiać filmy odnośnie przedmiotów z, z różnymi osobami. I dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa!